Bonjour, ça va, moi drodzy. Nie mam niestety dobrych wiadomości, dlatego jeżeli jedziesz samochodem, to się na chwilę zatrzymaj, a jeżeli stoisz, to usiądź. Indian Wells w Stanach Zjednoczonych zostało odwołane z powodu koronawirusa. Coś nieprawdopodobnego, coś, co wydawałoby się nierealne, żeby faktycznie miało miejsce, a jednak się dzieje. Eee... Ciężko oceniać z Polski to, co może się dziać w Stanach. Eee, Z drugiej strony to, co wydarzyło się w Kaliszu, że mecz bez udziału publiczności, a, a wczoraj mecz piłkarzy ręcznych i, i full hala, no to, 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 to tylko u nas mogło się wydarzyć. To, to w ogóle, no, ja nie wiem, jak na miejscu prezesa, czy no, ludzi działających z tenisem, dlaczego ten mecz został odwołany. W ogóle taka informacja fajnie by było, jakby była podana, bo czy przyczyną było to, że faceci rywalizowali mimo wszystko z zawodnikami z Hongkongu, którzy no, chcąc czy nie chcąc mogli być bardziej narażeni na koronę? Nie wiem. Tak, to jest jedyne jakieś półlogiczne dla mnie wytłumaczenie. To, co wiem jeszcze z nieoficjalnych informacji, to to, że A T P i W T A bardzo chciało zrobić yy, turniej, bardzo chciało, żeby ten turniej się po prostu odbył, ale niestety hrabstwo w Indian Wells zdecydowało, że no, impreza jest odwołana z tego względu, że jedna, podkreślam, jedna osoba jest aktualnie w Indian Wells zakażona koronawirusem i jest hospitalizowana. No ale jak widać, nie przeszkadza to w tym, żeby spanikować. Co prawda nie chcę się wypowiadać tutaj na temat tego, czy to jest panika, czy nie do końca, bo, bo nie jestem lekarzem, nie mam pojęcia, czy to jest naprawdę aż tak groźne, czy to jest propaganda, tak jak mówił Jerzyk. Eee, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Eee, wydaje mi się, że najbardziej taką... A dobra, miałem nic nie mówić. Ale żeby też nie było tak e, smutno i negatywnie, no to trzeba przypomnieć, Karol Drzewiecki wygrywa turniej w Monterrey. Duży turniej, duży challenger setka w debelka, sieknięty tytuł z Goncalo Oliveirą z Portugalii. E, już z tego, co widziałem, z tego, co Karol też mówił, będą, zagrają parę turniejów jeszcze wspólnie, więc fajnie, no bo, bo Portugalczyk na pewno na ten moment jest wyżej w rankingu, więc, więc na pewno też doświadczenie trochę i generalnie no ta para, jak widać, coś tam zaiskrzyło. E, więc tak, e, zobaczymy, czy w ogóle te turnieje będą się odbywać. Z drugiej strony tam nic nie odwoływali, więc w Meksyku, w tamtych na razie rejonach. Co jeszcze? Jędrula tańczył w Tańcu z Gwiazdami, zapomniałem o tym powiedzieć. Tak, był. Nie widziałem. Dajcie znać, czy tańczył dobrze, czy źle. Polskie trio przechodzi eliminację w R P A. Paula Kania zagra z dziką kartą, więc jest największa szansa na to, że przejdzie pierwszą rundę turnieju głównego. Weronika Falkowska polosowała najtrudniej. Martyna Kubka z kolei zagra z inną eliminatorką, ale jak wiemy, w zeszłym tygodniu z taką też przegrała, więc no, zapowiada się wyrównany mecz, oby tym razem zwycięski. Debelka dziewczyny też grają, więc good luck, trzymajcie się tam. Paweł Czyż zagrał wyjście z eliminacji na piętnastce w Chorwacji.
No i tak, na dzisiaj, moi drodzy, to będzie prawie że wszystko, bo jeszcze Szymek Walków, co prawda nie dzisiaj, ale zagra w Nur Sultan w Kazachstanie w turnieju głównym challengerowym. Stało się tak z tego względu, że mnóstwo ludzi się stamtąd odwołało i weszło naprawdę sporo ludzi bez wielkich jakichś punktów, albo nawet i bez rankingu, tak jak Szymon, czy jego przeciwnik Michał Elgin, który jakby nie było też jest deblistą. Bang, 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 bang!